Dzień dobry Państwu, nazywam się Kamil Pinkos i za chwilę zaprezentuję Wam BMW X1 18d xDrive z 2018 roku. Samochód znajduje się w naszej ofercie. Zapraszam. Prezentowany egzemplarz posiada reflektory LEDowe o rozszerzonym zakresie. Kolor tego samochodu to biel mineralna metalik. Posiada 18-calowe obręcze aluminiowe. Jest w wersji nadwoziowej pakiet sportowy M. Posiada czarne relingi i dwulitrowy silnik diesla o mocy 150 koni mechanicznych, który współpracuje z automatyczną skrzynią biegów. Samochód posiada dostęp komfortowy, fotele sportowe z tapicerką z połączeniem tkaniny i alkantary, elektryczna regulacja foteli z pamięcią, wykończenie wnętrza srebrną listwą z niebieskim akcentem. Samochód wyposażony jest w kamerę cofania, czujniki parkowania z przodu i z tyłu, klimatyzację automatyczną dwusferową, ogrzewane przednie fotele, posiada cup holdery, gniazdo 12V, a pod podłokietnikiem znajduje się wejście USB. Przebieg tego pojazdu to 52 705 km. Posiada wielofunkcyjny zestaw wskaźników, kierownicę M-pakietową wielofunkcyjną z tempomatem, limiterem po lewej stronie i sterowaniem multimediami, nagłośnieniem po prawej stronie. Zaglądając do tyłu, widzimy kanapę wyposażoną w dwa zestawy mocowań ISOFIX na foteliki dziecięce. Jest również podłokietnik dla pasażerów z tyłu z cup holderami, kratki nawiewu oraz gniazda USB typu C. Klapę bagażnika możemy otwierać i zamykać elektrycznie. I tak prezentuje się przestrzeń bagażowa BMW X1. Pod podłogą bagażnika również znajdziemy dodatkowe miejsce. Jeżeli ten samochód Państwa zainteresował, zapraszam do odwiedzenia naszego salonu Bawaria Motors w Katowicach na Alei Ryzińskiego 204. Zachęcam również do odwiedzenia naszej strony internetowej podanej na ekranie. W naszej ofercie jest zawsze około 200 samochodów używanych marek BMW i Mini. Dziękuję i do zobaczenia.